Uuu, dostał.
Dawajcie.
Biegnie tutaj.
Do góry.
Tutaj z boku jeszcze ktoś.
Te kamienie są gi- O kurwa.
Dobra, idziemy na górę tam?
Autem?
Ja bez auta. Po co hałasować?
Jebać. Jebać auto.
Nie no, auto stoi. No dobra, jak z, jak z buta, to z buta.
Taksóweczka.
Z patelnią. O kurwa, mogłem wziąć rower bez kitu. Był tam. Musimy na rowerach zapierdalać.
Co nie? Podjadę, sprawdzę teren tutaj.
Zobacz, jest rower.
Rowera nie ma, ale jest czysto.
M dwa cztery kolejne.
<laughs> Kurwa.
Strzały. Plecak tutaj trzy. Strzały blisko.
To głębiej? To jednak.
Jednak.
No, to za, za daleko jest. To jeszcze nie, ten, nie ta pora.
Nice.
Dziurawa ta osłona.
Na query są.
Ty, kolejna trójka tu jest.
Wziąłem. Kurwa, wygramy.
Tu rower jest, ej, weźcie sobie. Gościu tu jest.
Trzecie osoby.
Wali do mnie. Dziękuję. Kolejni, kolejni.
Gdzie, możecie powiedzieć?
Leżą.
Ale jeszcze też?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest. Tutaj z boku jeszcze ktoś.
Ale dojazd ładny.
Z boku mnie ktoś wali tutaj. Na pięć.
Bierz, to bierz rower i uciekaj.
Jest. Za murkiem. Jeszcze wyżej jest.
Czy smoka rzucić ci?
Jeszcze wyżej jest. Dawaj, wycofaj, wycofaj, wycofaj. Jeszcze jeden jest tam.
A ja nie mam smoka.
Za murkiem był.
Się leczę.
I za, i za drzewem.
Dostał w locie.
Wziąłem. Ilu tam może być?
Dwóch.
Dwóch było.
Czyje to?
Mój.
Ej, to może podjadę, co? Od drugiej strony.
Tam uciekł.
No to możecie przejść, co? Dawaj niebieski.
Strzela.
A gdzie ta strefa idzie? Tędy musimy w ogóle. W tą stronę, ej.
No, do góry musimy iść z powrotem.
Na, no sto dwadzieścia musimy.
Tam daleko. Chodź, Wojwod, chodź, chodź, zostaw się.
Samochód jedzie.
Mój.
To nasz.
Mogę zabrać jednego.
Nie, nie. To musimy zostać.
Widzę kolesia.
Ja jadę od drugiej strony.
Zeskoczył.
Gdzie? W tym domu.
Dostał strzała, zeskoczył. Na dachu był.
Kupeta jedzie. Kolejne auto jedzie. Dwie fury.
Ty, ale tam jest dojazd. Tu jest. Tam jest jeden.
Tam sporo jest ludzi w ogóle. Zaraz przyjdą nas ci, co tutaj ich strzeliliśmy w tym domku. Cofnijmy do nich.
Idę, idę tu, ten, będę was osłaniał od tyłu.
Uciekł jeden. Na żółtego jedzie. Tam jest. Kuźwa. Nie mogę trafić. Tam jest. Dobra, ja bym stąd spadał w sumie.
Jesteśmy w środku strefy.
Ale można porobić tego jednego. O, z domku chyba. Ta, tam jest.
Chodźcie do tego domku tutaj.
Za domkiem teraz jest.
Dawajcie do tego domku tutaj.
Za kamieniem. On będzie biegł, a jak będzie biegł, to robimy go i uciekamy wtedy. Tu jest. Walcie go. Dostał, tu jest.
Idę już od drugiej strony.
Jakieś smoki latają. Jeszcze jeden tam jest. Auto bierze chyba. Nie ma opon. W smoku jest. Tam jeszcze jeden jest. Gdzieś głębiej. Gdzie strzelasz? Smoka.
Smoka, bo mi się przed chwilą wyświetlił.
Górę atakuje. Uuu, dostał.
Idę do, do strefy. Czwarta strefa jakby co.
Wyskoczył.
Czwarta strefa.
Jednego mogę zabrać.
Zobaczę. Weź woda.
trzydziestu.
Kurwa, napierdala do mnie.
No.
Wojewoda, wsiadaj.
Walą. Nie wiem skąd. Gdzie się spotykamy?
Po lewej, po lewej. Ten domek tu?
Tutaj? Tutaj? Stajemy?
No. Może jedź dalej jeszcze. W środek strefy.
Chyba jest safe, ej. Można stawać, nie trzeba w środek jechać.
Dobra, dobra.
Czysto to jest, czysto.
Kolejny rower. Ale to ładnie było, nie?
Pięknie.
Strzelane było pięknie. Ty, blisko. Kolejny. Tu jest. Za tym. Będzie bieg. Z żółtego walimy. On tam jest. Dostał. Plecy ma jeszcze.
Leży.
On plecy dostawał. A pier... co tu się odwala, ty? Ile tu jest typa? A lewa? Gdzie?
Dobijam typa.
A tam nikogo nie ma? Na żółtym?
Dawajcie.
Biegnie tutaj.
Do góry.
Elo. Tu jest kolejny. Na pingu. Duo tu jest jakieś. Ej, widzisz żółtego? Pinga mojego?
Kurwa, no gra, co się dzieje?
Na żółtym jest dwóch, trzech albo.
Jeszcze jeden na czerwonym.
Ej, do strefy, do strefy. Dawaj Volvo.
Poczekaj, wykryto później sieci.
Kogo zabrać? Pomarańczowy? Jedziesz? Z prawej, z żółtego są, nie? Jakieś frajery.
Kurwa, staje mi gra w dupie.
Zatrzymaj się w kamieniach. Już hamuj.
Wysiadaj. Uff, ale dymy, chłopie.
Ja pierdolę. Nie.
Gdzie?
No. E, tu za strefą.
Tu jest, kolejny, patrzy.
A, a.
Schował się. Się tam rzuca. No, wychyl. Ej, za dwadzieścia sekund musimy jechać. Gdzie, gdzie parkujemy, ej?
Musimy do strefy wjechać na budynki, byle jakie.
Ale jaki plan?
Tylko nie, tylko nie ten pierwszy.
Kombajn?
Nie ten pierwszy.
Nie, kombajn nie.
Na miasto.
Pod murek, pod murek chyba musimy, ej.
Ja pierdolę, stanęła mi znowu brakło.
Ej, ja go zabiorę, co?
No spierdolę.
Volvo, a ty będziesz biegł, czy jak?
Dobra, chuja, biegnę już.
Zmiotą cię.
Leć. Może się zajmą autem.
Ej, kamienie tu masz, schowaj się. Te kamienie są gi- O kurwa.
Dostałem już.
Masz smoka?
Nie mam.
Znaczy pomarańczowym typie.
Gdzie on jest?
Pierdala do mnie.
Dostał.
Dobił mnie.
Góra będzie, co?
Patrzę właśnie górę.
Tam ty... A smoke jest, no. Nie, to nie jest smoke. To niebo.
Nie jest smok, chyba czysto są.
Tu jest, za płotem. Patrzę górę.
Będą granaty szły, uważaj.
Kurwa! Ej, to jest końcówka już.
No tak.
Tam bieg. Kucnął? Ta.
trzydzieści dwa. Czy cztery tylko.
Kucną, no.
Czterech. To ten jeden jest tutaj. Drugi jest tutaj.
Za murkiem, no.
Ej, ja bym podjechał autem. Mamy opony chyba jeszcze.
Kurwa, łeb mu wystaje.
dwadzieścia sekund.
Nic nie podjeżdżaj autem. A, tu jest strefa. Za nami jest strefa.
A w tą stronę, ty. A jo, ej. To jest takie wzniesienie małe.
A, widzisz? Nie wychylaj, nie wychylaj. Za murku patrzę na ciebie.
Dostał. Bo nie mam nade'ów. Będą biec, będą biec. Jeden jest tutaj już. Ej, mogę ci osłonę robić, ej. Jest! <laughs> Ale piękny win, chłopie. Siadło.
No to ładnie.
Daj pinga.
Nie mam pojęcia, no. Jakbym pilotem strzału.
Ej, widzą nas przez tą dziurkę tutaj. Chłopie. Nie strzelaj się sam. Mine. Jak ja mam to wygrać te?